Stalker 2 wyszedł. I jak widzicie, jestem świetnie przygotowany pod postacią tego, że mam <clears throat> mundur czystego nieba. No niby czystego nieba, bo to jest jednak dalej Marinesów, ale no czyste niebo jest. No i przygotowałem się idealnie na tą okazję. Chodź tutaj. Patrzcie. Będzie moja nowa podkładka. Czekałem, aby ją otworzyć dosyć długo. O. Na ścianę sobie taki walnąć. Proszę bardzo. Cygański dywan. Jak w prawdziwym polskim czy innym słowiańskim domu z lat 90. Aby pasowało do klimatów Stalkera. Dobra, możemy zaczynać.
Po lewej stronie mamy osobę, która wie, o czym mówi, po prawej stronie mamy idiotę Stalkera.
Prędzej Junkros będzie miał nowy komputer.
Nawet nie minuta filmu, już mamy dwa fanboyowskie gówna, wychodzę z tego, nie oglądam tego.
O Boże, o nie. Ma like me like why?
Dobra,
Ile powinniśmy się chyba przywitać, nie?
Shut up! Shut up! Cio! Cio!
Nie.
Cio!
Stream na 200%.
Zabij się! Oski, cicho! Kill yourself. Shut up! Gramy w najbardziej oczekiwaną gierkę na tym świecie, o której nikt nie wiedział do 2022 i do 2018 tym bardziej.
Wszyscy grali w gammę.
Stalker 2! Trwa kompilacja shaderów, czeka i potem kolejne 20 minut będę czekał, błagam, nie.